Ale jestem kacpixsiorgaming, to jest kolejny odcinek na tym kanale. A pierwszy z naszej nowej serii Minecraft, więc może być fajnie. Weźmy sobie w tam jakieś itemki, mamy tam. Sobie zawsze biorę skrzynkę, bo nie chce mi się ten... Kurde. Nie chce mi się zbierać tam jakichś tam początkowych itemów, więc sobie po prostu zabieram. I mamy już tutaj węgiel, więc po sobie... No, dobra. Dobra. Ja nie mam pomysłu na dom, napiszcie, co bym mógł zbudować. Bo ja bym tak głosował za jakimś domem w górze lub na łące najbardziej. Albo ewentualnie, wiecie, taki chodzący z góry i taki jakby port jeszcze zrobić. Ta dróżka do jakiegoś portu i to by było takie, wiecie, fajne. Ale dobra. Skupmy się na razie na zdobywaniu itemów. Dopiero jak zdobędziemy tam jakieś itemy, to będziemy budować. Być może w następnym odcinku już będziemy tam coś robić. Jakaś paczka do mnie przyszła, nie wiem co to jest, ale pewno wiem, że będę muszę dzisiaj zmyć krzesło. Tak, czy ja zrobiłem... Po co zrobiłem dwa kilofy? No nieważne. Napiszcie, czy się wam podoba mój skin. Teraz to jest już mój oficjalny skin. Kurde. Chcę stąd wyjść. Nie, to jest wersja jeden dwanaście. Sobie każdy już chyba wie, bo widać po tej książeczce. Ja z niej jakoś nigdy nie korzystałem. Nie wiem, po co mi jest. Jak się schowa. Bo nie lubię z niej korzystać. Tylko gorzej, że nie wiem gdzie iść, a ja bym chciał jakieś, nie wiem, jakieś jaskinie znaleźć. O, tutaj to musimy pójść. Widzę już żelazo, to pięknie jest. Uff. Zrobimy tutaj takie jakby zejście. I jakoś będziemy sobie tutaj kopać.
Dobra. W tym odcinku ogólnie będziemy zbierać żelazo i takie inne surowce, albo no w sumie dobra, później się jakoś stąd wydostanie w razie. Co coś tutaj zdobądźmy. Czy zdobędźmy. Czy jak to się mówi? <laughs> Nieważne. W sumie już. Hmm, trzeba będzie jakieś owce w ogóle szukać zaraz. No dobra. O, chciałem właśnie po to żelazo przyjść. Trzeba jakieś dobre tam itemki już mieć na początku. No to akurat zawsze idę na początku do kopalni. Bo kiedyś to tak źle wszystko robiłem, że jakbym już tak robił odcinki, to bym dopiero w czwartym chyba poszedł do kopalni. Ale tak tam na początku gdzieś grałem w Minecraft, to teraz to już tam mega ogarniam. Dobra, tam coś jeszcze, widzę jakiś węgiel, więc tam pójdźmy jeszcze. Tylko zabiorę sobie to, bo to jest moje. Dobra, mam dziewięć sztabek żelaza. Ja trochę mniej to mi się podoba ten znak Nike'a, ale dobra. Co to jest? Dobra. I teraz wykopę to. Ogólnie trzeba mieć jakieś itemki naprawdę na początku, bo później to można zginąć łatwo. A lepiej już tam sobie szybciej coś ogarnąć. Ja bardzo chcę coś z cementu zbudować. Więc będziemy szukać żwiru i innych takich rzeczy. Byle, że będę musiał sprawić crafting na cement. Ale już chyba pamiętam. Wiem, że na pewno trzeba mieć piasek, żwir i ten proch creepera. Ale na pewno go tak szybko nie zdobędę. Proch creepera tam będziemy się na nie polować, ale... O, żelazo kolejne. Nie no. Fajnie, że będziemy mieć dużo żelaza. Będziemy mieć teraz dwanaście. Mm, Okej. Dobra. Dzisiaj nic nie będzie za bardzo ciekawego. Jak stąd wyjdziemy, to będzie tak z siódma minuta i jeszcze chwilę sobie możemy pochodzić.
Dobra. Napiszcie, czy wam się w ogóle podoba taka seria, albo czy chcecie, żebym tak wychodził do kopalni na odcinkach, czy tam poza odcinkami. Nie wiem, jak tam wolicie, bo mi tam obojętnie. Na pewno jak znajdę jakieś diaksy czy coś, to tam na odcinku wam pokażę. Mamy waypointy? Nie, nie mamy. Dobra. Mm. Tu jeszcze dużo tego. O nie. Bo ja zrobię cięcie i wykopię ten cały węgiel. I wtedy się zobaczymy. Miam, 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 miam. Dobra. Zaraz się zobaczymy. Dobra, już jesteśmy po przerwie. I znalazłem akurat owce. I zabrakło mi drewna akurat, więc muszę sobie jeszcze tutaj trochę go wykopać. I mam jeszcze jedzenie od razu. O, akurat jak się już robiła noc. Jeszcze jedna owca. I tak wokół były różnie te owce. Nie wierzę, jednej owcy brakuje. Mm. No co, chyba jednej owcy tylko brakuje. Jest, je, jest akurat jedna owca. Jaki fart. Dobra. Jedziesz, Malina, jedziesz. Nie, to tu. Jedziemy z tym koksem. Pyk, pyk. Jestem koksem, bo jestem koksem. Takie wiecie, co chodzi. Ja tu z krów, jak będziemy chcieli robić farmę, to nalejcie sobie możemy zrobić.
Dobra, w tym odcinku jeszcze chyba tylko zrobimy łóżko. Prześpimy się i po prostu się pożegnamy, bo... No dobra, ja byłem kacpixsiorgaming, a to był kolejny odcinek na tym kanale. Subskrybujcie, dawajcie łapki w górę i dzwoneczkujcie, bo naprawdę motywuje do kolejnych, nagrywania kolejnych filmów. Dobra, nara.